Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie 29 marca w środę. Za chwilę usłyszymy dalszy ciąg tej wczorajszej Ewangelii. To jest Ewangelii według świętego Jana, 8 rozdział, a wersety od 31 do 42. Posłuchajmy. Tym Żydom, którzy mu uwierzyli, Jeszua oświadczył: Jeśli przestrzegacie tego, co mówię, to jesteście naprawdę moimi talmidim. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odrzekli: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. Co masz więc na myśli, mówiąc, będziecie wyzwoleni? Jeszua odpowiedział im: doprawdy mówię wam, że każdy, kto czyni grzech, jest niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie pozostaje w rodzinie na zawsze. Syn natomiast pozostaje na zawsze. Kiedy więc Syn was wyzwoli, będziecie naprawdę wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, a jednak postanowiliście mnie zabić, bo to, co mówię, nie dociera do was. Mówię to, co pokazał mi mój Ojciec. Wy czynicie to, co nakazał wam wasz ojciec. Odrzekli mu: naszym ojcem jest Abraham. Jeszua odparł: jeśli jesteście dziećmi Abrahama, to czyńcie to, co czynił Abraham. Jak na razie postanowiliście mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę, którą usłyszałem od Boga. Abraham niczego podobnego nie czynił. Czynicie to, co czyni wasz ojciec. Nie jesteśmy dziećmi z nieprawego łoża, powiedzieli mu. Mamy tylko jednego ojca, Boga. Jeszua odpowiedział im: gdyby Bóg był waszym ojcem, miłowalibyście mnie, bo ja wyszedłem od Boga, a teraz przybyłem tutaj. Nie przyszedłem sam z siebie. On mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, rozpoczyna się ta Ewangelia takim stwierdzeniem, że Jezus tym, którzy Mu zaufali, powiedział dalej. Czyli jest jakiś etap tego, że Mu ktoś zaufał. W tym tłumaczeniu liturgicznym jest tym, którzy Mu uwierzyli. Tym Żydom, którzy Mu uwierzyli, Jezus dalej tłumaczy.
Dalej mówi. I oczywiście oni znowu wchodzą jakby w ten sam tok swojego myślenia, czyli nie przyjmują Go jako Zbawiciela. Oczywiście uwierzyli Mu w pewnym sensie w to, co On mówi, być może po różnych czynach, które widzieli, chociażby wskrzeszenie Łazarza, ale nie chcą Mu uwierzyć, że On ich może zbawić z grzechów. Co jest takiego potrzebnego? Pan Jezus to tutaj mówi. Mówi to w pierwszym zdaniu od razu. Jeżeli przestrzegacie tego, co mówię, to jesteście naprawdę moimi uczniami, talmidim. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Jeżeli przestrzegacie to, o czym do was mówię. Nie wystarczy tylko uwierzyć w Jezusa. Nie wystarczy tylko jakoś tak się zachwycić, powiedzieć: wow, rzeczywiście On jest niesamowity, On jest kimś więcej niż inni prorocy, czy nie wiem, jacyś inni wielcy, czy jacyś inni, jak oni tutaj mogli przecież też w świecie greckim powiedzieć, jak inni bogowie. Nie, Ty jesteś jedynym Zbawicielem, my w Ciebie wierzymy, my Ci zaufaliśmy, a teraz to, co Pan Jezus mówi, jeżeli przestrzegacie tego, co mówię, naprawdę jesteście moimi uczniami. Odwrotnie, jeśli nie przestrzegacie tego, o czym ja do was mówię, nie jesteście moimi uczniami. Siostry i bracia, do dzisiaj ludzie są tacy w połowie drogi trochę zatrzymani. Wielu jest takich, którzy uwierzyli w Jezusa. Mówią, tak, my wierzymy w Jezusa. Jezus jest rzeczywiście Bogiem. Myśmy Mu zaufali, ale nie przestrzegamy Jego słów, nie przestrzegamy Jego nauki, tego, co On mówi. Nie przestrzegamy tego, bo mamy swoją filozofię, swoją naukę. I dlatego tu znowu dochodzi, widzicie, w tej dyskusji znowu dochodzi do takiej przepychanki. Oczywiście Jezus mówi im prawdę i mówi, ta prawda was wyzwoli. Nie tkwijcie w swojej takiej pseudoprawdzie, bo oni mówią, ty do nas mówisz, że będziecie wyzwoleni, myśmy nie byli w żadnej niewoli. Myśmy nigdy nie byli w żadnej niewoli, a Jezus mówi, będziecie w niewoli grzechu. Każdy, kto czyni grzech, jest niewolnikiem grzechu. Nie przyjmują tego, to jak grochem o ścianę. Również dzisiaj Kościół jest tak bardzo nienawidzony, dlatego że mówi o grzechu, przypomina o grzechu. Tak bardzo klaszcze się dzisiaj tym, którzy wszelkie bariery grzechu, niemoralności usuwają i mówią, nie, właściwie to liczy się wolność i tolerancja, róbmy co chcemy. Tylko że to nie jest to, czego chce nauka Jezusa, nauka Boża. Dlatego, że prawda nas wyzwoli, to przestrzeganie nauki nas wyzwala.
Idźmy zatem właśnie za tą nauką i uwierzmy Jezusowi w pierwszej kolejności, w drugiej przestrzegajmy Jego słów, tej Jego nauki. Słuchajmy nauki też Kościoła, bo Kościół ją jakby tłumaczy, interpretuje nieustannie, dostosowuje do tego, co się dzieje w danym momencie, wieku, czyni to w Duchu Świętym. Tak jak Pan Jezus też powiedział, to Duch Święty, On was potem będzie prowadził, wszystko wam wyjaśni, będzie was pouczał dalej. Bądźmy takimi ludźmi zasłuchanymi i ufającymi w to, co do nas mówi Chrystus w Jego Słowie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.